Oglądają Państwo raport wiadomości telewizji wpolsce24. Sondaż mam dla Państwa teraz. To jest badanie przeprowadzone na zlecenie dziennika Rzeczpospolita. Gdyby wybory parlamentarne odbyły się w najbliższą niedzielę, teoretycznym zwycięzcą zostałaby Koalicja Obywatelska. Mówię teoretycznym, dlatego że gdyby zsumować głosy pozostałych partii, które mogłyby stworzyć koalicję, to byłoby po Koalicji Obywatelskiej. Tuż za nią Prawo i Sprawiedliwość i Konfederacja. Spójrzmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o wartości głosów. Koalicja Obywatelska 30,4%, Prawo i Sprawiedliwość 27,1%, Konfederacja 16,1%, Lewica 7,2%, Konfederacja Korony Polskiej 5,1%, czyli tuż nad progiem wyborczym, a poniżej Razem 3,9%, PSL 3,2%, Polska 20 51,7%. Ojojoj. Odpowiedź nie wiem wskazało 5,3%. Tak, takie są wyniki tego najnowszego sondażu przeprowadzonego na zlecenie dziennika Rzeczpospolita.